Cześć kochani, z tej strony Paweł z AirVac. Jestem dzisiaj na montażu klimatyzacji. Mamy Multika Haiera 5 kW i montujemy do tego dwa Flexisy 2,5 i 3,5 kW. Jak widzicie, urządzenie stoi tutaj na tarasie nad garażem. Natomiast no, dzisiaj nie o Haierze, tylko o instalacji freonowej. O tym, co powtarzam w każdych filmach, że powinno się ją zabezpieczyć. Zobaczcie, to jest inwestycja deweloperska. Nie my robiliśmy tutaj instalację freonową. No fajnie, że jest porządna rura Tivento, natomiast zobaczcie, instalacja została zabezpieczona o wyostrzy w ten sposób. Tutaj mamy jeszcze oryginalne koreczki. Było to oblepione jeszcze taśmą. Od strony domu tak samo, jednostek wewnętrznych. No i tak robi 80-70% firm. Natomiast chciałem Wam dzisiaj pokazać, co się dzieje z taką instalacją. Chyba nie będę musiał mówić dużo. Zobaczcie. To jest fragment wyciętej rury z tej instalacji, bo musiałem kawałek skrócić, żeby zarobić kielichy. I zobaczcie, tu jest po prostu syf. Woda nawet stała. Teraz już to wyschło, bo odparowała, ale normalnie no, widać było, że miedź się w środku świeci, ponieważ jest duża zawartość jej wilgoci. I to nie jest tak, że to jest tylko na początku tutaj, powiedzmy, coś się działo. Tylko zobaczcie, ja obciąłem, ile tu jest? 30-40 cm rury skróciłem i to dalej jest w instalacji. A najlepiej to widać w tej chwili, nie wiem, czy to aparat złapie. Słuchajcie, spróbuję wyostrzyć. Najlepiej to widać w kielichu. Słuchajcie, nie chce mi to wyłapać, spróbuję jeszcze raz. Powoli zbliżam. Widzicie? Tam jest tak jakby woda tędy płynęła w dół, bo rura była w dół skierowana. I tam jest syf, po prostu syf tej instalacji. Czekajcie, o! Widzicie? Słuchajcie, dlatego ja powtarzam, że instalacja powinna być zalutowana, zabezpieczona azotem, żeby nie dochodziło do takiej sytuacji. Zobaczcie, mimo tego, że tu są jakieś tam oryginalne zatyczki od miedzi, tu było to ładnie zaprasowane, ale tu wszędzie są mikroszczeliny Jest duża różnica temperatur, tak jak teraz, dzisiaj na przykład mamy w tej chwili około 9 stopni na plusie, a w budynku są 22 stopnie, więc dochodzi do naturalnego przepływu powietrza od ośrodka cieplejszego, tak, czyli z domu na zewnątrz i tu po prostu działają prawa fizyki, razem z powietrzem wędruje wilgoć, a w trakcie prac wykończeniowych również pył z gipsu, który no jest tak malutki, że się wszędzie dostaje. Tak jak mówiłem, to nie jest nasza inwestycja. Jesteśmy tu gośćmi, klient nas znalazł po prostu. Montujemy. A co będzie się działo z tym urządzeniem, no to zobaczymy w perspektywie najbliższych lat. No nic nie jesteśmy w stanie tym zrobić. Można powiedzieć, że można by płukać tą instalację, no ale to przy, powiedzmy, przy urządzeniach typu domkowego nie ma sensu. To się robi raczej na jakichś tam grubych inwestycjach, jeśli są jakieś problemy z instalacją. Dobra, a jeśli wy chcecie mieć dobrze wykonaną instalację, no to wiecie, gdzie dzwonić. Kontakt znajdziecie poniżej w opisie filmu. Działam w Warszawie i powiatach ościennych, około 100 km od Warszawy. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby mieć więcej tego typu materiałów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!